Champions to gra imprezowa polegająca na głosowaniu i obstawianiu w turnieju nie z tej ziemi dla trzech do ośmiu graczy w wieku od dziesięciu lat. Jedna rozgrywka trwa około trzydziestu minut. Rozdaj każdemu z graczy po planszetce, zmazywalnym mazaku, karcie z postaciami i dwóch kartach do głosowania, po jednym w każdym kolorze. Osiem kafelków zawodników rozdziel między graczy w miarę możliwości porówno. Na każdym kafelku napiszcie imię albo nazwę dowolnej postaci w taki sposób, aby pozostali gracze go nie widzieli. Możesz napisać na kafelku dowolne imię, również innego gracza. Najważniejsze, żeby wszyscy wiedzieli, kim są zawodnicy uczestniczący w danej rozgrywce. Jeśli nie masz pomysłu, możesz inspirować się kartą z postaciami. Gdy kafelki zostaną podpisane, połóżcie je zakryte na środku stołu i dobrze wymieszajcie. Następnie potasuj karty pojedynków. Dobierz siedem z nich i ułóż je w trzech kolumnach według następującego schematu. Cztery karty w ćwierćfinałach, dwie karty w półfinałach, jedna karta w finale. Przed każdą kartą pojedynku w ćwierćfinałach umieść dwa losowo odkryte kafelki zawodników. Od tej chwili każdemu zawodnikowi przypisany jest symbol gwiazdki albo pioruna. Jeśli chociaż jedno z was nie zna zawodnika, wymaż imię tego zawodnika z kafelka i zastąp go nową postacią. Teraz jesteście gotowi rozpocząć grę. Gra toczy się przez dwie identyczne rundy. Każda runda składa się z trzech faz. Obstawianie, turniej i koniec rundy. Obstawianie. Podczas tej fazy wszyscy próbujecie zgadnąć, który zawodnik zostanie czempionem trwającego turnieju. Aby to ułatwić, jedno z was czyta na głos imiona zawodników i kategorie, w których się zmierzą w ćwierćfinałach. Jak na turniej przystało, zwycięzcy ćwierćfinałów awansują do półfinałów. Zwycięzcy półfinałów awansują do finałów, a w finale wyłania się czempiona. Odwracacie planszetki na stronę przeznaczoną do obstawiania zwycięzców i w sekrecie każdy zapisuje imię zawodnika, który jego zdaniem wygra turniej. Gdy skończysz obstawiać, wymaż imiona wszystkich zwycięzców poza czempionem. Tylko dobrze wytypowany czempion pozwala zdobyć bonus. Następnie ponownie odwróć planszetkę na stronę z punktacją. Turniej może się rozpocząć.
Czas wytypować czempiona turnieju. Pojedynki rozpatruje się pojedynczo, od góry do dołu. Począwszy od pierwszego pojedynku ćwierćfinałowego, każde z Was głosuje na zawodnika, który jego zdaniem wygra. W tym celu weź kartę do głosowania z symbolem wybranego przez siebie zawodnika i połóż ją przed sobą zakrytą. Na przykład, jeśli uważasz, że Dracula ślini się przez sen, połóż kartę z symbolem pioruna zakrytą przed sobą. Gdy wszyscy będziecie gotowi, odkryjcie wszystkie karty do głosowania. Zawodnik, który zdobył najwięcej głosów, wygrywa pojedynek. Kafelek zwycięzcy należy przenieść na pierwsze wolne pole półfinałów, patrząc od góry. W razie remisu ten symbol określa zwycięzcę. Ci spośród Was, którzy zagłosowali na zwycięzcę, niezależnie od tego, kogo obstawili, zakreślają odpowiadające mu pole punktowe na planszetce. Jeśli nie, przekreśl to pole. Rozegrajcie tak samo resztę pojedynków aż do finału. Zwycięzca finału zostaje okrzyknięty czempionem turnieju. Ujawnij, kogo obstawiłeś i zobacz, kogo obstawili inni gracze. Jeśli udało Ci się obstawić właściwego zawodnika, zakreśl bonus na stronie z punktacją na planszetce. Jeśli nie, przekreśl to pole. Następnie każde z Was sumuje wartość punktową zakreślonych pól na swojej planszetce i zapisuje wynik w polu danej rundy. Zetrzyjcie obie strony swoich planszetek z wyjątkiem wyniku. Ponownie rozdaj między graczy osiem kafelków zawodników, a gdy zastąpicie stare imiona postaci nowymi, wymieszajcie zakryte kafelki. Odwróć wszystkie karty pojedynków, aby odkryć nowe kategorie i losowo rozmieść osiem kafelków zawodników obok kart pojedynków w ćwierćfinałach. Możecie rozpocząć drugą rundę. Przebiega ona według tych samych zasad, co pierwsza runda. Gra kończy się po drugiej rundzie. Każde z Was sumuje wyniki za obie rundy i zapisuje ostateczny wynik w ostatnim polu. Ten, kto zdobył najwięcej punktów, wygrywa rozgrywkę. W razie remisu wygrywają wszyscy remisujący gracze. Grając w Champions, odważcie się obstawiać na niemożliwe.